Chleb upieczony. Tak to wygląda. Hejka, witam na kanale Stare Schematy Płoną. A dzisiaj Wam pokażę, jak zrobić szybko chlebek. Tak. Mąka biała, chleb na drożdżach. Pół kilo, 300 ml wody przygotowanej, drożdże suszone, dodatki: łyżka siemienia lnianego, łyżka słoneczniku łuskanego i łyżka taka stołowa dyni. Łyżeczka soli, łyżeczka cukru. To wszystko. Mąkę zaraz przesieję, aby ją napowietrzyć. Drożdże i cukier rozrobię w